Witam. Dzisiaj będzie kolejna część na temat bałwochwalstwa. Przerobiliśmy już pięcioksiąg mojżeszowy, czyli pięć ksiąg, które napisał Mojżesz, księgę Jozuego. No i po Jozuem pojawiają się sędziowie, Księga Sędziów, gdzie sędziowie mieli właśnie prowadzić lud Boży, aby żył w przymierzu z Bogiem. Dzisiaj będziemy czytać drugi rozdział, tutaj wersety od pierwszego do trzeciego, później od jedenastego do czternastego i od szesnastego do dziewiętnastego. Oczywiście zachęcam, żeby każdy sobie przeczytał u siebie w domu cały rozdział. Wtedy będzie więcej wiedział, co Bóg mówił w tamtych czasach. I pisze tak. Anioł Jahwe stąpił z Gilgal do Bokim i rzekł: wywiodłem was z Egiptu, zaprowadziłem was do ziemi, którą poprzysiągłem dać waszym przodkom. I mówiłem, nie złamię przymierza mego z wami na wieki. Jednakże wy nie wchodźcie w przymierze z mieszkańcami tej ziemi, lecz rozwalcie ich ołtarze. Wyście zaś nie słuchali mego głosu. Dlaczego to uczyniliście? I od jedenastego. <clears throat> Wówczas synowie Izraela czynili to, co złe w oczach Jahwe i służyli Baalom. Opuścili Boga swoich ojców, Jahwe, który ich wyprowadził z ziemi egipskiej. I poszli za cudzymi bogami, którzy należeli do ludów sąsiednich. Oddawali im pokłon i drażnili Jahwe. Opuścili Jahwe i służyli Baalowi i Asztertom. Wówczas zapłonął gniew Jahwe przeciwko Izraelitom, także wydał ich w ręce ciemiężców, którzy ich złupili, i wydał ich łup nieprzyjaciołom, którzy ich otoczyli, jak poczyniła to ręka Jahwe, była przeciwko nim na ich nieszczęście. Wówczas Jahwe wzbudził sędziów i wybawił ich z ręki tych, którzy ich uciskali. Ale i sędziów swoich nie słuchali, gdyż uprawiali nierząd z innymi bogami. Oddawali im pokłon, zboczyli szybko z drogi, po której kroczyli ich przodkowie, którzy słuchali przykazań Jahwe. Ci tak nie postępowali.
Kiedy zaś Jahwe wzbudził sędziów dla nich, Jahwe był sędzią i wybawiał ich z ręki nieprzyjaciół, póki żył ów sędzia. Bo Jahwe litował się, gdy jęczeli pod jarzmem swoich ciemiężców i prześladowców. Lecz po śmierci sędziego odwracali się, czynili jeszcze gorzej niż ich przodkowie. Szli za cudzymi bogami, służyli im i pokłon im oddawali, nie odchodząc w niczym od swoich czynów i od złej zatwardziałości. Dziękuję.